Cześć, dzisiaj pokażę wam najlepszego latarnika z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Po wejściu na latarnię morską na wyspach Skelige okazuje się, że ziomek sobie smacznie śpi. Ej typie, to trzeba zapalić. Wstajemy, kolego, pobudka. No gość ma naprawdę mocny sen. Piękne widoki. Na dole nawet widać łódź, jaką tutaj przypłynąłem. Ciekawe, co ten Skeligijczyk robi za dnia. Hm, pewnie ogarnia, ile statków się przez niego rozbiło.
Hmm? A, witajcie, witajcie!